Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie pokażę kolejne możliwości zaznaczania obiektów i co możemy zrobić za pomocą zaznaczonych kilku obiektów. W tej chwili jesteśmy w folderze, który przygotowałam dla Was. Znajdują się tutaj trzy foldery oraz jedenaście obiektów plików. Część to pliki tekstowe, część to pliki graficzne, zdjęcia, obrazki. Możecie zobaczyć, może zmienię widok na duże ikony. Możecie zobaczyć, że część obrazków, albo i wszystkie, są w niewłaściwej orientacji, czyli są obrócone no nie tak jak trzeba. Przy przenoszeniu zdjęć z aparatu czy z telefonu na komputer może się tak zdarzyć, że nasze zdjęcia są właśnie obrócone w prawo bądź w lewo o dziewięćdziesiąt stopni i oglądanie takich zdjęć będzie wymagało wykonania rotacji czy albo obrotu zdjęć w odpowiednią stronę. Jeżeli takich zdjęć o niewłaściwej rotacji w naszym zbiorze zdjęć będzie dużo i będziemy próbowali obracać zdjęcia pojedynczo, zajmie nam to ogromną ilość czasu. Dlatego do tego celu możemy zastosować właśnie zaznaczanie, aby hurtem zbiorczo obrócić obiekty. Do tego celu spróbujemy skorzystać z metody zaznaczania polegającej na tym, że będę naciskać, wybierać obiekty, ale będę jednocześnie trzymać klawisz C T R L. Klawisz C T R L na klawiaturze. Znajduje się on w dolnej części. Mamy dwa takie klawisze. Wszystko jedno, który klawisz będziemy używać.
Nie ma to zupełnie znaczenia, w każdym razie jeden z nich. Za pomocą klawisza C T R L zaznaczamy obiekty nie, niekoniecznie znajdujące się obok siebie. Więc naciskam klawisz C T R L, trzymam go cały czas i wybieram obiekty, które chcę zaznaczyć. Gdy zaznaczyłam już wszystkie obiekty, puszczam klawisz C T R L. Zostały zaznaczone trzy obiekty, które są w bliskim sąsiedztwie oraz jeden obiekt, który znajduje się troszkę dalej. One, te obiekty ułożyły się w ten sposób w związku z nazwą plików. Obiekty układają się alfabetycznie. I teraz, mając zaznaczone te obiekty, mogę nacisnąć prawym przyciskiem w, w dowolne zdjęcie, jedno z tych czterech, prawy. Pojawia mi się menu i z tego menu mamy tutaj dwie takie opcje: obrót, obróć w prawo, obróć w lewo. Muszę stwierdzić, w którą stronę korzystniej będzie mi obracać, bo te zdjęcia mogą być różnie zrotowane, albo w prawo o dziewięćdziesiąt stopni, albo w lewo o dziewięćdziesiąt stopni. Więc żeby moje zdjęcia dało się oglądać, muszę dokonać obrotu w lewo. Więc wybieram tę opcję. I teraz wszystkie moje obiekty za jednym zamachem uległy obrotowi we właściwą stronę. Kiedy już nic z tymi obiektami więcej nie robię, odklikuję gdzieś na pustym miejscu, tak żeby zlikwidować zaznaczenie. To jest metoda y, używania klawisza C T R L. Mogę również zaznaczać obiekty z naciśniętym klawiszem Shift. Mamy takie klawisze dwa z prawej i z lewej strony klawiatury. Wybieramy jeden z tych klawiszy, wszystko jedno który. Zaznaczanie za pomocą wciśniętego tego obiektu pozwala nam zaznaczyć obiekty znajdujące się w bezpośrednim sąsiedztwie od pozycji powiedzmy pierwszej do jakiejś tam w obrębie zbioru. Na przykład yy, zaznaczam pierwszy obiekt, Powiedzmy, będę chciała zaznaczyć trzy foldery. Zaznaczam pierwszy obiekt lewym przyciskiem, natomiast ostatni z tego zakresu zaznaczam z wciśniętym klawiszem Shift i puszczam ten klawisz. Zaznaczyły mi się trzy obiekty. Od pierwszego do trzeciego. Nie naciskałam na obiekt drugi, ponieważ klawisz Shift zaznacza zakres od do. Zaznaczam pierwszy obiekt i ostatni z danego zakresu. Odkliknę i na przykład spróbuję zaznaczyć pliki. Pierwszy plik zaznaczam wciskając tylko i wyłącznie lewy klawisz, natomiast ostatni z danego zakresu, na przykład te trzy zdjęcia będę chciała, albo zaznaczę wszystkie pliki, muszę już nacisnąć z wciśniętym klawiszem Shift, czyli Shift naciskam i ostatni ym, obiekt z danego zakresu. Gdybym chciała któryś obiekt wykluczyć z tego zbioru, wykluczam go za pomocą trzymania klawisza C T R L. Czyli na przykład, jeżeli ze zbioru moich plików chciałabym wykluczyć to zdjęcie, to naciskam klawisz C T R L i lewym przyciskiem odznaczam obiekt, który ma być niezaznaczony. I teraz będę mogła na przykład wybrać komendę usuń. W ten sposób wszystkie zaznaczone obiekty ulegają usunięciu. Zachęcam do poćwiczenia sobie metoda z naciśniętym klawiszem Shift, czyli zaznaczanie zakresu od do, i metoda zaznaczania za pomocą wciśniętego klawisza C T R L, czyli zaznaczanie obiektów wybiórcze, tak w sytuacji, gdy obiekty nie znajdują się obok siebie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.